Witajcie ciekawscy! Jak doskonale wiecie, jeśli chodzi o imprezy, członkowie klanu Kardashian Jenner nie mają w nich umiaru i dwa tysiące dziewiętnasty nie może być wyjątkiem. Z roku na rok byliśmy świadkami, że jeśli chodzi o Boże Narodzenie, rodzina ta nie bawi się w półśrodki. Jakby to była konkurencja między nimi, czy to w zakresie dekoracji, jedzenia, a nawet papieru do pakowania prezentów, wszystko musi być po prostu idealne. Powiemy Wam więcej, dlatego lepiej zostańcie z nami, gdyż w tym filmie wcielimy się w rolę ducha ostatniego Bożego Narodzenia rodziny Kardashianów, abyście mogli to zobaczyć na własne oczy, jak to u nich wygląda. Zaczynamy, ale nie zapomnijcie też o lajku i subie. Jak w każdej rodzinie, nawet w słynnym klanie Kardashian Jenner są problemy i konflikty. Niektóre trudniejsze do rozwiązania, inne błahe. Jednak niezależnie od nastrojów, kiedy przychodzą święta, oni jednoczą się i celebrują z rozmachem. Chociaż ten rok wydaje się nieco inny w odniesieniu do poprzednich świątecznych przygotowań w popularnym rodzie. Jak to? Cóż, wszystko Wam wyjaśnimy, ale zanim przejdziemy do sedna sprawy, musimy Wam przypomnieć poprzednie obchody świąt Bożego Narodzenia tej rodziny, dzięki czemu lepiej zrozumiecie, jak oni do nich się przygotowują i jak je celebrują. Wróćmy zatem do dwa tysiące piętnastego roku. U najsłynniejszej rodziny z amerykańskiej telewizji mijał wtedy ciężki czas. Choroby, konfrontacje i konflikty, a nawet separacje wywołały wiele kryzysów w klanie, a zatem święta Bożego Narodzenia były do pewnego stopnia smutne. U Roba, jedynego mężczyzny w rodzinie, zdiagnozowano cukrzycę. Lamar Odom i Khloe przeżywali problemy małżeńskie i rozważali separację. Biorąc pod uwagę zły stan zdrowia koszykarza, Khloe następnie zmieniła swoje plany i przerwała proces rozwodowy, co wielu fanów z serii z kamerą Kardashianów odebrało jako akt dobroci. W tym samym roku ciąża Kim była zagrożona, a celebrytka przeżywała komplikacje, choć na szczęście piątego grudnia dwa tysiące piętnastego roku urodził się zdrowiutki Saint West, który właśnie niedawno skończył cztery lata. Jeśli uważacie, że to koniec ówczesnych dramatów tej rodziny, to się mylicie, bo to właśnie wtedy też Kourtney i Scott Disick rozeszli się po dziewięciu latach bycia razem i doczekawszy się trójki dzieci. A jednym z powodów było najwyraźniej to, że Scott był uzależniony od procentów. Dlatego przy wszystkich tych zmianach Boże Narodzenie wcale nie było łatwe do świętowania. Jednak Kris udało się zgromadzić wszystkie swoje dzieci i sprawić, aby poczuły się jak najlepiej. Wiecie, jaka jest mama menadżer, jak dobra wojowniczka, która walczy o swoje maleństwa. Dlatego w rezydencji pojawiły się trzy ogromne choinki i wyjątkowe dekoracje. Kris pomyślała o każdym ze swoich dzieci i zostawiła skarpetki z imionami przy kominku. I oczywiście nie możemy zapomnieć, że Drake i Jennifer Lopez zostali zaproszeni na imprezę. Cioci Khloe pozwolono nałożyć makijaż jej małej siostrzenicy North West, będącej pierwszą klientką jej firmy. Z drugiej strony Kylie, która miała wtedy osiemnaście lat, postanowiła spędzić Boże Narodzenie z przyjaciółmi, w tym z Jordyn Woods, a wiemy, jak ta relacja skończyła się kilka lat później. Natomiast Kanye, chcąc jak zwykle pokazać się z jak najlepszej strony, stwierdził, że dobrym pomysłem byłoby zaskoczenie swojej żony bardzo hojnym prezentem. Dlatego nie dał jej nowego telefonu albo samochodu, ale akcje, które łącznie wynosiły około dwieście tysięcy dolarów i obejmowały udziały w takich firmach jak Apple, Walt Disney i Amazon. Przeskakujemy do dwa tysiące szesnastego roku, który zaczął się bardzo dobrze dla Roba wraz z pojawieniem się Blac Chyny w jego życiu.
Małe przypomnienie dla tych, którzy nie kojarzą sprawy. Blac Chyna była byłą narzeczoną Tygi, z którym nawet miała syna Kinga Cairo. Z oczywistych powodów między Blac Chyną i Kylie sytuacja wygląda nieciekawie, bo w końcu to panna Jenner zaczęła spotykać się z Tygą w dwa tysiące czternastym roku. Ale szczegóły tej historii mamy w innym naszym odcinku, który Wam polecamy. Zatem idźmy dalej. Khloe opiekowała się Lamarem od czasu wypadku w Las Vegas w dwa tysiące piętnastym roku. Scott wciąż walczył o odzyskanie Kourtney, starając się pokazać, że może się zachowywać porządnie i że nadal jest godzien być jej partnerem, chociaż panna Kardashian już podjęła trudną decyzję o rozejściu się. Relacje między Robem i Blac Chyną zdawały się rozwijać do tego stopnia, że nawet się zaręczyli. Ale wiecie, w tej rodzinie nic nie jest proste, dlatego podczas jednej z podróży Rob i Blac Chyna musieli znosić byłego partnera kobiety, bo Tyga oczywiście pojechał z młodszą siostrą Roba Kylie. W dodatku po kilku miesiącach Rob i Blac Chyna dowiedzieli się, że będą rodzicami. I tak Dream Kardashian urodziła się w listopadzie dwa tysiące szesnastego roku. A kto nie zakończył dwa tysiące szesnastego roku dobrze? Była to Kim, która została okradziona w październiku, kiedy wraz z mężem uczestniczyła w Paryżu w tygodniu mody i obrabowano ją z biżuterii wartej dziesięć milionów dolarów. Tymczasem zostało kilka dni do najbardziej oczekiwanego święta w roku, kiedy Blac Chyna i Rob potwierdzili swoją separację. Hmm, to nie mieli chyba powodów do świętowania, czy nie? W tej rodzinie tyle zawsze się dzieje, że w czasie świąt wszystko zdaje się wyglądać inaczej. Wydaje się, że im więcej się dzieje, tym bardziej oni świętują. Czy robią to, aby zrekompensować sobie jakieś złe wydarzenia? Bo tak, pocztówki, zdjęcia choinek, dekoracji, tysiące prezentów zalewają media społecznościowe. A wtedy Kylie przygotowała niestandardowy zestaw szminek dla North West oraz Penelope Disick i oczywiście pamiętała o upominku dla Kinga Cairo, syna swojego partnera Tygi oraz Blac Chyny. Kendall otrzymała nowego szczeniaka, ale tą, która wygrała tamtejsze święta, była mama Kris, która otrzymała aż cztery samochody. No to przejdźmy do dwa tysiące siedemnastego roku. Był to czas, kiedy Kim nie spodziewała się dziecka, ale bardzo chciała je mieć, więc wraz z mężem zatrudnili surogatkę i w ten sposób ponownie stali się rodzicami, co miało miejsce na początku następnego roku. dwa tysiące siedemnasty przyniósł zresztą wiele zmian, ponieważ związek między Kylie i Tygą zakończył się po trzech latach. Jednak to nie było jednym z najważniejszych wydarzeń w tamtym momencie. Bowiem w tym samym roku, wkrótce po zakończeniu związku z Tygą, Kylie zaczęła spotykać się z drugim raperem, Travisem Scottem. Miesiące później Kylie spodziewała się Stormi, która przyszła na świat tak jak dziecko Kim w dwa tysiące osiemnastym roku. A pamiętacie, jak ciąża Kylie utrzymywana była w tajemnicy? W tym samym roku też Khloe zaczęła spotykać się z koszykarzem Tristanem Thompsonem i ten kontrowersyjny związek też zakończył się ciążą celebrytki. Wśród tak wielu dobrych wiadomości Scott Disick nie wiadomo, czy przestał próbować odzyskać ukochaną Kourtney, ale po pewnym czasie, aby całkowicie upewnić się, że nie ma szans na powrót do matki swoich dzieci, zaczął spotykać się z Sofią Richie, młodziutką córką piosenkarza Lionela. W ten sposób dotarliśmy do Bożego Narodzenia dwa tysiące siedemnastego, na którym było kilka ciąż, a dokładnie trzy – Kylie, Kim i Khloe. A przynajmniej tam, gdzie są dzieci, jest nadzieja i szczęście. I jak zawsze mama Kris, która ma naprawdę niesamowitego świątecznego ducha, oprócz tego, że ma wielkie pieniądze, w dwa tysiące siedemnastym roku pokazała swój dom całkowicie zmieniony w Christmas Wonderland. Khloe, tak dumna ze swojej matki, opublikowała zdjęcia na swoim Instagramie.
Ale żeby tego nie było mało, zaprosili Toni Braxton i Babyface'a do zaśpiewania Happy Little Christmas, a na imprezie bawili się razem z Christiną Aguilerą i jej córką Summer Rain. I tak nadszedł rok dwa tysiące osiemnasty z nie mniejszymi zmianami, ponieważ już czekaliśmy na narodziny wszystkich dzieci, które zostały zapowiedziane poprzedniego roku. piętnastego stycznia urodziła się Chicago West, a zaledwie piętnaście dni później na świat przyszła Stormi, dokładnie pierwszego lutego. Aby kontynuować, True, upragniona córeczka Khloe, urodziła się dwunastego kwietnia, chociaż związek jej rodziców nie przetrwał, ale mamy o tym kilka odcinków, do których Was odsyłamy. W tamtym roku Brody Jenner, przyrodni brat Kylie i Kendall, ożenił się z Kaitlynn Carter, ale oczywiście niewiele osób to obchodziło, skoro nawet jego ojciec Bruce, dziś Caitlyn Jenner, nie pojawiła się na weselu. Zresztą to małżeństwo nie trwało długo. W lipcu tego samego roku magazyn Forbes ogłosił Kylie miliarderką. Kourtney zakończyła swój związek z młodym modelem, o którym mało już kto pamięta, za to relacje Scotta, jego byłej i Sofii Richie nie tylko poprawiały się z dnia na dzień, ale i potrafili się wspólnie bawić i imprezować. Ponieważ nie może być roku bez rozstań w rodzinie Kardashian Jenner, pojawił się temat Brandona Jennera, przyrodniego brata Kylie. Dla potentatki kosmetycznej to ulubiony brat, więc natychmiast wyciągnęła ona do niego pomocną dłoń. Potem przyszło Boże Narodzenie dwa tysiące osiemnasty, a wraz z nim zwykłe, niezwykłe uroczystości. Według Daily Mail zeszłoroczna impreza kosztowała nie mniej niż pięćset tysięcy dolarów. Ale cóż, jeśli wziąć pod uwagę, że sprowadzili prawdziwy śnieg, przygotowali dekoracje i jedzenie dla dwustu osób, zapewnili ochronę, to jest całkiem możliwe, prawda? Zaprosili też paru celebrytów, takich jak John Legend, Paris Hilton i ponownie Jennifer Lopez, chociaż tym razem towarzyszył jej obecny partner Alex Rodriguez. Oczywiście nie mogło zabraknąć świętego Mikołaja, a także Grincha, aby zrównoważyć odrobiną świątecznego ducha. Chociaż tymi, którzy zgarnęli całą uwagę dla siebie, były oczywiście najmłodsze dzieci rodziny Chicago, True i Stormi. I tak w końcu docieramy do roku dwa tysiące dziewiętnastego, nie mniej kontrowersyjnego dla tej najbardziej medialnej rodziny wszechczasów. Kim i Kanye zdecydowali się na czwarte dziecko znowu przy pomocy surogatki. Ponadto Kim rozpoczęła naukę prawa, idąc w ślady swojego ojca Roberta Kardashiana. Z drugiej strony Kanye West zaczął odprawiać mszę. Tak ciekawscy, nic nie wymyślamy. O tym też mamy odcinek. dziesiątego maja urodziło się ich najmłodsze dziecko, Psalm West. Imię zostało wybrane, aby wyrazić duchowość piosenkarza. Khloe dowiedziała się o kolejnej niewierności Tristana, co oznaczało natychmiastowy koniec ich związku. U Kylie i Travisa Scotta też skończyła się relacja lub jak mówią, postanowili oni dać sobie trochę czasu. Ale ten rok będzie historyczny także dlatego, że Kim, jak wyjawiła w jednym z odcinków show, postanowiła zorganizować święta w swoim domu, ponieważ jest zmęczona robieniem tego u mamy Kris, głównie dlatego, że w jej domu jest pełno ludzi, których nawet nie znają. Ponadto zaczęli już planować świąteczną sesję zdjęciową, na którą Kim również powiedziała, że ma wszystko zorganizowane. Jesteśmy ciekawi efektu. Oczywiście jednak kontrowersji nie zabrakło, a pojawiły się one przez dekoracje. Media bowiem eksplodowały, gdy Kim udostępniła na Instagramie, jak wygląda jej dom. Niektórzy porównywali ozdoby z tamponami lub grzybami. I byli też tacy, którzy powiedzieli, że z tak dużą ilością pieniędzy oraz tak małym gustem do dekoracji na Boże Narodzenie po prostu nie wygląda to ciekawie. Za to, jakie prezenty sobie w tym roku podarowali, dowiemy się już niebawem.
I co sądzicie o tegorocznych świątecznych dekoracjach Kim Ciekawscy? Które z ich świąt zapadły Wam w pamięć? Dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie o lajku oraz subie. Polećcie też nasz odcinek znajomym, którzy tak jak i my nie mogą żyć bez wiadomości o rodzinie Kardashian Jenner. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!